Siema, witam serdecznie. Radian z tej strony, moi drodzy. Dawno mnie nie było. Z góry przepraszam za mój głos, ale coś mi siada. Nie wiem, jak gdzieś mnie chyba przywiało. Ponad rok chyba nic nie wrzucałem na, na kanał, co nie znaczy, że się nie zajmowałem e, retro, bo nadal pielęgnuję swoją pasję, nadal przybywa troszeczkę eksponatów, można tak powiedzieć, do kolekcji. Wybaczcie, że dzisiaj Wam się nie pokażę, no ale nie jestem wyjściowy. Tak jak mówię, troszeczkę mnie roz, rozwaliła choroba. No i wiadomo, jak to jest w domu na leżaku, nie? Także wybaczcie. Ostatnio miałem urodzinki. No i e, prezent żoneczka mi e, sprawiła, moja najukochańsza. Pozdrawiam Cię, Sabina. Mm, za co bardzo dziękuję i dzisiaj chciałem Wam jeden z tych prezentów odpakować. Będzie to coś dla fanów, e, moi drodzy, Atari, małego ośmiobitowego e, Atari. W tle muzyka pana Michała Szpilowskiego z gry La Squadron. Można sobie tutaj zresztą, czekajcie, spróbuję Wam to jakoś może naprowadzić. Leci, leci. No, ale <clears throat> mam nadzieję, że nie będzie zagłuszać. Czekajcie, sobie to tak ustawię. O, dobra. No i co? Dobra, moi drodzy, paczka od pana Jerzego z firmy Retronix. Także jak wiecie, firma, która zajmuje się e, produkcją, a właściwie, no tak, produkcją wznowionych wydań gier na Atari, ale także nie tylko. Dba o to, aby nasze urządzenia były odpowiednio przechowywane, czyli mają też w swojej ofercie jakieś pokrywy antykurzowe, które zresztą Szpunta ostatnio na kanale swoim pokazywał, które udało mu się zakupić. Dodatkowo wznawiają edycje polskich gier, firm takich jak Mirage, L K Avalon, ale to pewnie wszyscy fa-, fani Atari wiedzą doskonale. No i udało się po prostu nawiązać kontakt. Pan Jerzy e, przy okazji pozbywał się kilku tytułów właśnie na małe Atari i, i zakupiłem e, od niego. Także tutaj to jest mega zapakowane. Zrobimy w ten sposób, że ja to sobie, nie będę Was tutaj męczył folią, rozpakuję sobie to i wrócę, wrócę do Was, dobra? Także zaraz się widzimy. No i jestem, moi drodzy. Mamy to zaczarowane, zaczarowane, przepraszam, pudło. I zobaczymy, Co się w nim znajduje? Zobaczcie, ile, ile dobroci. Uhuhu. Coś niesamowitego, ale widok. No i są krówki oczywiście. Szpunta też dostał krówki. Ja kupowałem Laurę, też dostałem krówki, więc krówki są praktycznie, praktycznie zawsze. O, jakiś plakacik jest chyba tutaj. Zaraz, dzisiaj nie będziemy testować tych zdobyczy. Po prostu pokażę Wam wszystko. E, a na następnych odcinkach będziemy się tym Atari bawić. Czy to jest plakat do Adam is Me? Zaraz zobaczymy. Może, fajnie by było. Mamy, moi drodzy. Nie, tak, mam plakacik. Tego nie było mówione, że w tej edycji jest plakat. Tak mi się wydaje. Zamówiłem sobie edycję Del-, Deluxe Adam is Me. Zobaczcie. Super sprawa. Mam już też plakaciki do Laury, także będzie się to ładnie, na pewno ładnie się to będzie komponowało. No i jak już jesteśmy przy, przy Adam is Me, no to tu mamy edycję Deluxe. Tak jak mówiłem, nie będę dzisiaj tego wszystkiego rozbierał, otwierał dokładnie. Adam is Me zaprezentuje Wam zawartość oraz gameplay na jakiś z najbliższych filmów. Mam nadzieję, że będzie mi się chciało nagrywać. No i to jest zestaw z zabawką z Lego. Z Adam jest po prostu do, do złożenia z klocków Lego. Wersja kartridżowa. Na pewno widzieliście u Retro na Gazie długi cały live z właśnie twórcą tejże gry. Świetna gierka, fajny ciężki boksik, super, cieszę się. Retronics robi świetną robotę, jeżeli chodzi o te wznowienia nowych gier na Atari, bo to nie są tylko wznowienia, znaczy wznowienia, produkuje nowe gry, a właściwie wydaje, wydaje nowe gry, daje taką możliwość. Mamy króweczki, miam, miam, pyszne, jak zawsze. <clears throat> Werbung, tak zwana reklama. Mamy dust cover w tym przypadku na mm, Atari X C dwanaście, którą tutaj zaraz widzicie. Od razu sobie ją może otworzymy i założymy. Możecie dostać w Re-, w Retronixie i na Amigi, ja mam i na tysiąc dwieście, i na pięćset, i na Atari sześćdziesiąt pięć, na Commodorki. Naprawdę, naprawdę na, na wiele, wiele urządzeń są tego typu covery. Nie chcę tego pudełka sobie zniszczyć. A tu jeszcze coś jest. Co tam jeszcze jest? A, chyba zapakował mi jeszcze coś tutaj. A to będą chyba dyskietki.
Kowerek, zobaczcie jak wygląda. Jak kowerek. Ta, ten właściwie materiał P C V, P V C, zwał jak zwał, chroni nie tylko przed kurzem, ale także przed promieniowaniem. Nie wchodzi w interakcję, także on nie żółknie, ale także nie żółknie nasz sprzęcik, który jest przykryty. Zobaczcie, jak to pięknie, jak to pięknie wygląda. Także od razu tutaj też jest, widzicie, zabezpieczenie, tutaj jest zabezpieczenie. Brakuje mi jeszcze zabezpieczenia na stację dyskietek, no ale to... A tu znowu mamy, patrzcie, znowu mamy krówki. Mniam, mniam. Tu mamy zestaw chyba tak, dyskietki z premierowymi wydaniami. Kolejna reklama. I tam będą chyba... Dobra, no to przejdźmy może, jak już mamy taką możliwość, przejdźmy do odpakowania tej zawartości. W fajnej cenie, naprawdę, Panie Jerzy, bardzo dziękuję. Udało się taki zestaw, chyba czternaście dyskietek z grami, polskimi grami. E, wydania właściwie wszystko e, premierowe. E, The Jet Action to chyba nawet pokazywał e, Atari Retrofan, jak się nie mylę. Strasznie to objechał. E, pozdrawiam Cię, Tomku, serdecznie. Ja osobiście nic do tej gry nie mam, nawet parę razy e, grałem w nią i no jest, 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 jest w porządku, natomiast no widać, że zrobiona troszeczkę na, na kolanie. Pierwsza dyskietka to jest jedno, tak, jednowarstwowa. Zobaczcie, mamy mm, miecze Waldgira, także na oryginalnym nośniku. Tutaj był L K Avalon, tutaj mamy A S F. A S F miał świetne, świetne okładki, w ogóle piękna kolekcja Twina, e, także no mega, mega, zobaczcie sobie u niego na, e, na kanale, też serdecznie, serdecznie e, polecam. E, mamy Lasermanię, to jest Lasermania plus e, Robokonstruktor, także premierówka, świetna, świetny temat, oczywiście L K e, Avalon. Mamy Sapera, tutaj mamy chyba nawet z, z instrukcją krótką, tak, jest krótka instrukcja. Świetny stan tego wszystkiego. Oczywiście L K Avalon, Saper, bardzo fajna gra. Lasermania, Ro-, Robokonstruktor to nie trzeba nikomu mówić. Lasermania jeden z moich ulubionych tytułów na, na Atari, a Miecze Waldgira to na pewno w top u mnie pięć, jeżeli chodzi o gry, yy, znalazłby się, czy ta jedynka, czy to, czy to dwójka. Dobra, lecimy dalej.
Powiem szczerze, nie znam L K Avalon. Tego tytułu nie znam. Constellation, Constellation, Konstelacja. Zobaczmy, jak to tutaj. O, to jest w takiej formie, widzicie? No, ale nie znam. Tego tytułu, tego tytułu nie znam. O, Włóczykij, także znana gra od, e, od Avalonu. To są tego typu wydania. No, pięknym stanie to wszystko jest. Coś pięknego. Tak. Ja jedynie miałem w swojej kolekcji do tej pory, jeżeli chodzi o dyskietki na, na Atari ośmiobitowe, to miałem tylko e, reedycję Robo na dyskietce, na dyskietce właśnie od Retronixa. Inside grałem kiedyś. Inside. O, jeden z kultowych y, tytułów, jeżeli chodzi o e, małe Atari. Klątwa od L K Avalon. Move i Drut. To są dwie gry, jak dobrze kojarzę. Tak, dwie gry e, na Atari. A S F. Ruku, Rucu, Ruchu, Ruchu. Atari X L. To jest te układanie takie, no, słabo kojarzę. Coś tam miałem kiedyś do czynienia z tym, ale to akurat słabo kojarzę. O, kampania wrześniowa. Dosyć fajna gra taktyczna od e, L K Avalonu. L K Avalon miał właśnie takie te dyskietki. Tutaj właśnie te wszystkie tytuły i jeszcze więcej miał <clears throat> w swoich zbiorach kiedyś Atari Retrofan. Tomek, no niestety błędy młodości i chwilowo musi sobie to na nowo uzbierać. Eee, Roderick, tak? Roderick od Mirage. Od Mirage tutaj tylko właściwie chyba to jest jedyna gra. Szkoda. Fajna. Roderick. Tu nie wiem, cóż to jest za dzieło. Ostatnia już dyskietkowa. Lorien Stomp od L K Avalon. czternaście dyskietek, moi drodzy. Naprawdę w, w super cenie, jak na obecne warunki. Udało się to wyrwać. Co tutaj dalej będziemy mieć? Tu mamy już chyba <clears throat> kasetony, moi drodzy. Tak, kasety, zobaczcie. Naście kaset chyba e, premierowych wydań, jeżeli chodzi o właśnie polskie gry na, na Atari. Mamy Władcę Ciemności, tak, z e, Avalonu, zobaczcie, oryginalna. Kopiowanie zabronione. Podobno wszystko sprawne, wierzę. Miecze Valgira, które tutaj były, to jest pierwsza część, e, które były na dyskietce, mam także tutaj na, na kasecie.
Spoko. Dogobar, bardzo fajna gra. Bardzo fajna gra, coś w takim stylu, a nie, chyba, że mi się pomyliło. O, bardzo, bardzo fajna gra. Automat perkusyjny, tu nie wiem co to jest, od L K Avalonu. To ciekawe. To nie wiedziałem, że to też tam było. Nie widziałem tej, nie widziałem tej dyskiet, tej kasetki. O, Barahir. <coughs> Przepraszam. Jedna z lepszych gier na Atari. Właściwie jedna z najlepszych gier na, na Atari, bez dwóch zdań. No, mamy, moi drodzy, Cywilizację. Także jedna z moich ulubionych gier na, na Atari. Adax też się grało. L K Avalon. No ładnie, super, pięknie. No tych kaset tak jakby było, kurde, więcej tutaj niż, niż zamawiałem, nie wiem. Mi się wydaje. Chociaż może nie. Może nie. dwadzieścia chyba miało ich być. E, przemytnik, moi drodzy. A S F. Przemytnik. O, znowu saper od L K. Jest saperek. Tak? Jest. <clears throat> No i mamy klątwę, która też była między innymi właśnie w, mm, na dyskietce. Klątwa. To jest chyba, no jest na, na druk. Hmm. Ciężko powiedzieć, kiedyś te wydania były dziwne, czy to wszystko oryginały, czy też nie. Może ktoś się lepiej zna, natomiast Assembler, moi drodzy. Assembler. Kiedyś nie było tak prosto podrobić. Barbarian, <laughs> o, to też prezentował między innymi właśnie Atari Retrofan i się wkurzał nagle z komputerem. Pozdrawiam. No, moi drodzy. Robbo. Mamy Robbo. No to tego klasyka nie trzeba nikomu przedstawiać. To jeszcze takie wydania, zobaczcie. Zestaw numer, normal, nie wiem co to jest, strona pierwsza, a Robbo. No. Laboratorium. Ciężko powiedzieć, czy to oryginał. Wygląda jak oryginał. Dobra, i mamy jeszcze tutaj parę gierek.
Mamy Aurum. Jest Aurum. Mamy ponownie Inside, który był także yy, na dyskietce, na... O, mamy Hansa Klossa, to jest moja powtórka akurat. No to jest chyba oryginał, bo mam właśnie w podobnym, zresztą zaraz sobie to porównamy, ale raczej tak, to są wszystko wydania. No dzieciaki przyszły, także może być troszeczkę głośno. Dobra, e, kończąc, zostały nam jeszcze cztery kasetki. Humanoid to jest bardzo fajna e, gra, coś a la Project X z boku. Tutaj pudełko trochę, te niektóre pudełka, no wiadomo, to jest ząbek czasu. Powymieniam sobie te pudełka. Mam gdzieś jeszcze zwykłe kasety z muzyką disco, więc się to powymienia. Humanoida yy, polecam, świetna gra. Co mamy tutaj jeszcze? O, Easy Money i Honki. Honki też pokazywał Retrofan, yy, Atari Retrofan. No, mi się podoba. <laughs> Mi się podoba, ale mi się dużo gier z Atari podoba. Piekiełko też mi się podoba. A co tam? A co tam? Muszę mniej gadać, bo kurde, strasznie gardło mnie boli. I mamy Kasiarza. Kasiarza za bardzo nie kojarzę. Gra komputerowa. Super, naprawdę. dwadzieścia kaset w przystępnej cenie. Musimy to sobie teraz tutaj złożyć, bo moi drodzy, to jeszcze nie wszystko. Jeszcze zamówiłem sobie Robbo. Super, że Robbo jest. No coś pięknego, piękna kolekcja, rozrasta się. Mnie to bardzo, bardzo cieszy. No a tutaj pewnie co bardzo spo-, spostrzegawczy, to już pewnie będą wiedzieć, co to jest. Moi drodzy, no właśnie, co to jest. Czekajcie. Zobaczcie, co mamy. Tak, moi drodzy, mamy dwa numery, kolorowe numery. O, czekajcie, muszę te kasetki dać jednak troszeczkę dalej. Moje kochane kasetki, będzie co testować, fajnie. Weekend się zbliża. Zobaczcie, mamy dwa, dwa numery Bajtka. Na pierwszym numeru, ciekawe czy nie zapomniał. Pan Jerzy, poprosiłem go, żeby w środku... A, chyba zapomniał. <laughs> No nieważne. Przy następnej, no, przy następnej okazji, chyba że gdzieś z tyłu przepustką dwudziesty pierwszy wiek. Pięknie to wygląda, nie? Tylko dla przedszkolaków. No świetne, to jest, to też jest wznowienie oczywiście przez Retronix, jak tutaj widzicie. No pięknie, kurde, aż się... Dzisiaj lektura do poduchy jak malowana, nie? Ale to pachnie.
Nie będę Wam tego mm, pokazywał. Jak chcecie, możecie zakupić. No moim zdaniem świetna, świetna sprawa. Miesięczny lotek do sztandaru młodych numer dwa na osiemdziesiąt sześć, reedycja dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No, pięknie. Zagraj z Bajtkiem. Coś wspaniałego, naprawdę. No i tak się prezentuje prezent urodzinowy, jaki sobie zażyczyłem. Jeszcze raz żono dziękuję. A mi teraz pozostaje nic, tylko spakować to, odłożyć i powolutku sobie testować. Także jeszcze raz, Panie Jerzy, bardzo dziękuję za świetną transakcję, za dobre rabaty. No i mam nadzieję, że to jeszcze nie raz, nie dwa. Dzięki, trzymajcie się, no i mam nadzieję, że na kolejny film będziemy czekać troszeczkę mniej niż ponad rok. Cześć!